Jeżeli chodzi o gaz łupkowy, to my byśmy się strasznie cieszyli, gdyby ten gaz łupkowy w Polsce był i został odkryty. I jesteśmy przygotowani w całej rozciągłości technologicznej, żeby go wykorzystać do produkcji energii elektrycznej, do skraplania, bo mamy dział Oil and Gas, który jest największym producentem układów skraplania gazu. I również mamy zintegrowane mikroukłady do produkcji gazu ciekłego i napełniania zbiorników, na przykład ciężarówek, autobusów, na tych złożach, które powiedzmy nie będą mieć bardzo dużego. Wracając do inwestycji, ja chciałem przypomnieć o sprawie Finlandii. W Finlandii Fortum utworzył grupę inwestycyjną, która się składa bodajże z kilkunastu podmiotów. Podmioty te w swojej większości to są duzi odbiorcy energii elektrycznej. Oni wchodzą do inwestycji w budowę elektrowni jądrowej i w zamian za te swoje udziały będą mieć dostęp do mocy, która będzie produkowana w tej elektrowni. Z punktu widzenia banków to są chyba, tak powiem, partnerzy, którzy są najmilej widziani, bo tak jak mówiliśmy, przy każdym projekcie, przy ocenie jego ryzyka istotną rolę odgrywa możliwość sprzedaży tej energii na rynku. Dwa ważne elementy, na które w kontekście energetyki jądrowej trzeba zwrócić uwagę. To są wielkie bloki. I jeżeli taki blok, budowa z jakiegoś powodu jest opóźniona o jeden rok, to on nie wyprodukuje energii i nie sprzeda tej energii za około jeden miliard euro. Jeżeli jest przekroczony budżet budowy, to on jest przekroczony też nie o dziesięć milionów, tylko o kilkaset, albo czasami zdarza się, że są to miliardy. I tu, tak powiem, przy ocenie ryzyka inwestycyjnego i tak powiem, wykonalności inwestycji to należy brać pod uwagę.